Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. przesiedleńców z Ukrainy, współpracy krajów Europy Środkowej czy rządów PiS.
Proszę bardzo. Potem pan, nie, tutaj pan się wcześniej zgłaszał. Przepraszam bardzo, tak pan.
<clears throat> Mam pytanie, znaczy dwa pytania. Jedno dotyczy tej akcji, bo dla mnie to nie ulega wątpliwości, że to jest akcja przesiedleńcza, a nie żadni uchodźcy są ci Ukraińcy, tylko to są przesiedleńcy i komuś na tym bardzo zależy. I chciałem spytać pana, czy pan, jakie jest pana zdanie na ten temat, komu może tak bardzo zależeć na tym, żeby tutaj napędzić nam te hordy Ukraińców w milionach już dosłownie, i w kontekście tego, co pan kiedyś mówił na takich spotkaniach Wołynki 2.0 czy coś w tym rodzaju. I druga sprawa to jest...
To może odpowiem na to, potem zapomnę, o co pan pytał. Potem pan zapyta po raz drugi. Nie wiem. Nie wiem, czy jest to operacja zaplanowana i konsekwentnie realizowana, czy jest to po prostu taki spontan, chociaż tam przybiera postać akcji zaplanowanej. Ale niezależnie od tego, jak to jest, to skutki się muszą pojawić i się pojawią. Już się zaczynają pojawiać. Już się zaczynają pojawiać, a z całą pewnością za rok, a za 2 lata to się pojawią w całej takiej straszliwej postaci konfliktu narodowościowego. Z całą pewnością. Więc niezależnie od tego, czy ktoś to zaplanował, czy nie. Natomiast no, istnienie tej milionowej, wielomilionowej diaspory, która nagle by pozostawała w konflikcie na tle narodowościowym z Polakami, no to jest prezent dla wszystkich, prawda? To jest prezent dla wszystkich. I dla Rosjan, i dla tego. Proszę bardzo.
Jeszcze chciałem drugie pytanie. No tutaj w kontekście tego, co jeszcze tego pytania, no to wie pan, jak pan mówił o tym, że oni mogą przemycać tu broń ewentualnie. Oni się zorganizują tu, w przeciwieństwie do nas, bo my narodu już nie mamy, tylko mamy populację polskojęzyczną. Już nie mamy narodu, tutaj nie będzie żadnego przeciwstawienia się, a oni się zorganizują i to będą bardzo poważną przeszkodą. A druga sprawa to też z tego wynika, bo też podczas wielu takich spotkań pan mówił, że Polska będzie istniała dopóty, dopóki będzie Komuś w tej Polsce na tym zależało, a komu ma zależeć na istnieniu Polski? Tylko nam. Więc nas, a nas jest niewielu tak naprawdę, bo mówię, to jest populacja polskojęzyczna. Amerykanie nas, ja nie wierzę w to, żadne NATO, żadni Amerykanie, nikt nas tu nie będzie bronił, oni nas wszyscy zostawią na pastwę losu. I Żydzi, i wszyscy po kolei. Niemcy nigdy nam w niczym nie pomogli. I nie pomogą, tylko samą przeszkodę stanowili zawsze i wrogość. Anglosasi jeszcze gorzej. I Francuzi również. Także my nie mamy na kogo liczyć, tylko na samych siebie. I tutaj w tym momencie niestety ta polityka, ja kiedyś słuchałem pani Magdy Wielomskiej-Ziętek, ona mówiła o tym, że czy my musimy być na zachodzie, czy my musimy być na wschodzie. Możemy stworzyć własną jakąś politykę, taką pomiędzy, taką pomiędzy. I z jakimiś krajami niezbyt zaangażowanymi z Europy Wschodniej, tak jak Węgry, Czechy, Słowacja, Rumunia, Bułgaria, coś, może to jest fikcja, ale może coś w tym jest.
Proszę pana, nie, to nie musi być fikcja, tylko ja bym, wie pan, bardzo ostrożnie podchodził do takich koncepcji pomiędzy. To mi się przypomina zawsze Lech Wałęsa, który najpierw wspierał lewą nogę, potem prawą, a w końcu został między nogami. To bardzo niebezpieczne jest i takie kłopotliwe, także lepiej tego nie eksperymentować. Natomiast są takie pomysły, one nawet wchodziły w fazę realizacji w jednym przypadku, w drugim przypadku no, nie wyszły poza fazę pomysłu. Pierwsza rzecz to było heksagonale, to znaczy w momencie, kiedy się okazało, że Imperium Sowieckie się będzie ewakuowało z Europy Środkowej, a to się okazało już w 1986 roku, ta ewakuacja nastąpiła prawie 10 lat później, ale wtedy już się pojawiła wiarygodna informacja, która wywołała efekt próżni politycznej w środkowej Europie. I państwa środkowoeuropejskie, nauczone doświadczeniem kruchości porządku wersalskiego z 1919 roku, tym razem postanowiły wziąć sprawy w swoje ręce i utworzyć taki system reasekuracji niepodległości. I w 1989 roku w Budapeszcie zostało podpisane porozumienie czworga sygnatariuszy Włoch, Jugosławii, Austrii i Węgier, zwane od czworga sygnatariuszy kwadragonale. Do tego porozumienia przystąpiła Czechosłowacja natychmiast jeszcze przed aksamitnym rozwodem, jako piąty sygnatariusz, stąd pentagonale, i Polska jako sygnatariusz szósty, stąd heksagonale.
Na co liczyli sygnatariusze Heksagonale? Na to, że Rosja zaczyna się pogrążać w zapaści, bo jak się ewakuuje ze środkowej Europy, to znaczy, że się zaczyna pogrążać w zapaści. Niemcy wprawdzie się w zapaści nie pogrążają, ale Niemcy są skrępowane rozmaitymi powiązaniami w ramach wspólnot europejskich. W tej sytuacji trzeba wykorzystać sprzyjający moment dziejowy, stworzyć fakty dokonane, a potem ich bronić. I jeśli chodzi o Rosję, to właściwie ta ocena, ta diagnoza była trafna. Rosja właściwie nie przeciwdziałała heksagonale, natomiast okazała się nietrafna absolutnie w stosunku do Niemiec. Bo Niemcy, kiedy odzyskały swobodę ruchu w Europie w 1990 roku, natychmiast przystąpiły do wysadzania heksagonale w powietrze. I zrobiły to w ten sposób, że zachęciły dwie republiki jugosłowiańskie, Słowenię i Chorwację, do proklamowania niepodległości, co prawie natychmiast postawiło Jugosławię, która miała być takim bałkańskim filarem heksagonale, w stanie wojny domowej. A pozostałe państwa sygnatariusze, widząc, czym grozi politykowanie za niemieckimi plecami, natychmiast się od tego zdystansowały. Ale w 2017 roku przyjechał do Warszawy Trump i na konferencji prasowej powiedział, że projekt Trójmorza bardzo mu się podoba i że Stany Zjednoczone będą go wspierały. Moim zdaniem ten komunikat zapalił czerwone światło alarmowe w Berlinie. Co to jest Trójmorze? To jest heksagonale uzupełnione i poprawione. Bo wadą pierwszego heksagonale było to, że ono nie miało silnego lidera, ani nawet silnego protektora. I Niemcy bez trudu rozgoniły to towarzystwo. Natomiast jeżeli Stany Zjednoczone będą go wspierały, to Trójmorze, to znaczy, że Trójmorze będzie miało silnego protektora. A dopóki wojsko amerykańskie stacjonuje w Niemczech, to nie wiem, czy Niemcy by się odważyły na próbę wysadzania w powietrze Trójmorza. Jak to się skończyło? Bo dlaczego w Niemczech się zapaliło światło alarmowe w Berlinie? Dlatego, że zrealizowany projekt Trójmorza godziłby w trzy ważne interesy niemieckie. Po pierwsze, Podważałby hegemonię Niemiec. Cały pas państw środkowej Europy nie musiałby Niemiec słuchać. No to jaka hegemonia? Po drugie, zablokowałby budowę czwartej Rzeszy, w którą Niemcy tyle zainwestowały. I po trzecie, umożliwiłby tym państwom środkowej Europy uwolnienie się od ograniczeń nałożonych na nie przez niemiecki projekt Mitteleuropa, o którym tu mówiłem, z 1915 roku. I co Niemcy wtedy zrobiły? Zgłosiły akces do Trójmorza. Jak nie możesz ich pokonać, to przyłącz się do nich. Ale Trump przegrał wybory, a prezydent Biden o 180 stopni odwrócił tę linię polityczną i w tej chwili już Trójmorze jest historycznym wspomnieniem. Ale po co ja to wszystko mówię? Po to, żeby panu pokazać, że budowanie czegoś pomiędzy wymaga oparcia tego na solidnych podstawach, a Trójmorze miałoby solidne podstawy. Dlaczego? Dlatego, że po 90 roku Niemcy i Francja stały się wyznawcami pewnej doktryny politycznej, która się nazywa europeizacją Europy. To jest pseudonim takiego delikatnego, bo tu nie ma miejsca na gwałtowne ruchy, ale cierpliwego i metodycznego wypychania Stanów Zjednoczonych z polityki europejskiej, zwłaszcza z funkcji kierownika tej polityki. Dlaczego Niemcy to robią, to jest oczywiste. Niemcy pamiętają, że na skutek dwukrotnego wtrącenia się Stanów Zjednoczonych do polityki europejskiej w XX wieku przegrały dwie wojny, które przecież mogły wygrać. No to trudno, żeby sobie życzyli obecności Ameryki w Europie, zwłaszcza kiedy mają strategiczne partnerstwo z Rosją i nie muszą się bać Stalina, prawda? Francja, no to inne tam są przyczyny, bardziej skomplikowane. Jedna jest taka racjonalna, że no, Ameryka przyłożyła rękę do likwidacji francuskiego imperium kolonialnego, a druga to jest taka natury psychologicznej, subtelna. Otóż Francja ma w sobie dużo z kobiety, ambitnej takiej, pysznej i tak dalej, i nie może wybaczyć Ameryce, że w XX wieku dwukrotnie widziała Francję w sytuacji bez majtek. No to ambitna kobieta takich rzeczy nikomu nie daruje. No i to, mówię, dwa powody są, ale to wszystko jedno, jakie, a w każdym razie tak jest.
Jak my to wiemy, że jest ta europeizacja Europy, to Amerykanie też to wiedzą. Przecież jeszcze lepiej od nas, prawda? Ale w takim razie wcale nie chcą się dać wypchnąć z Europy. Ale żeby się nie dać wypchnąć, to muszą mieć w Europie jakiś teren, na którym by mocno tutaj stanęli obydwiema nogami. No i Trójmorze to jest odpowiedź na amerykański interes. Więc połączenie dwóch interesów. Wie pan, czy Stany Zjednoczone nas będą bronić, czy nie, to zależy od tego, czy będą miały interes, czy nie. Natomiast powiem tak, dobrze jest mieć sojuszników. O tym, czy oni są w 100% wiarygodni, czy nie, to my się nigdy tego nie dowiemy, aż tam nadejdzie godzina próby. Jaką w tej chwili mamy korzyść z przynależności do NATO? Jak na razie to jest taka, że my wprawdzie, jak pan słusznie zauważył, nie wiemy, bo ja na przykład nie wiem, czy Amerykanie będą nas bronić, czy nie będą nas bronić. Pan może lepiej wie, ja nie wiem tego. Więc my tego nie wiemy, ale Putin też tego nie wie. Putin też tego nie wie i to jest jedyna nasza korzyść z tego. Nie bagatelizowałbym tej korzyści. Nie przeceniałbym też, ale proszę pana, no, ale się nim nie udało.
Z migami nas chcieli wepchnąć.
Dlatego powinniśmy, widzi pan, powinniśmy nie lamentować, tylko powinniśmy wykorzystywać naszą obecność w NATO, o czym tu mówiłem wielokrotnie, dla wzmocnienia własnego państwa, bo dopóki mamy państwo słabe, to możemy tylko oddawać się marzeniom dziewcząt.
Przyjaciel jest taki.
Żeby cokolwiek w polityce międzynarodowej zwłaszcza doprowadzić do skutku, to trzeba mieć siłę. A najpierw trzeba tę siłę stworzyć. Nie może nikt zaczynać tworzenia siły od tego, że siedzi u kogoś w kieszeni i tam groźnie kiwa palcem w bucie. Więc my tego się powinniśmy nauczyć, a nie ma co lamentować, wie pan. Na lamenty to zawsze przyjdzie czas. Tylko, a jeśli chodzi o naród polski, no ja akurat nie jestem takim pesymistą jak pan. Ja uważam, że historyczny naród polski istnieje. Tyle tylko, że został od 1944 roku zmuszony do dzielenia terytorium państwowego z taką polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą.
To jest trudna sytuacja, ale no trudno, tak jest. I powinniśmy no, próbować przekonać te członków tej polskojęzycznej wspólnoty rozbójniczej, żeby oni odzyskali poczucie narodowe. Albo się nam to uda, albo się nie uda, bo alternatywa jest taka, że powinniśmy ich pozabijać. No ale to, wie pan, to znaczy wojna domowa, więc to jest, nie ma nic gorszego jak coś takiego. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, jak tak porównuję rządy Prawa i Sprawiedliwości, te, które są teraz i te, które były 8 lat temu, to widzę, że podczas poprzednich rządów Prawo i Sprawiedliwość nie podnosiło podatków, a wręcz nawet ZUS obniżyło. Ten system koncesyjny wstrzymało, przynajmniej jego rozwój. Natomiast teraz, gdy doszli do władzy, to widzę, że zaczynają swoje rządy od podnoszenia podatków, od zmniejszenia na przykład transakcji gotówkowych, od wstrzymania prywatyzacji ziemi. Chciałem się zapytać, czy również dostrzega Pan tą różnicę między tymi rządami a tamtymi i jak Pan to skomentuje?
No dostrzegam, bo kierownikiem polityki gospodarczej ówcześnie była pani Gilowska, która tam była ministrem finansów w tym rządzie. I ja ją znam, bo ona miała poglądy takie wolnorynkowe, no to robiła takie i miała pozwolenie, bo tam prezes Kaczyński to dobrze, jak nie ma żadnych poglądów takich wyrazistych. Ma takie, jakie trzeba na gospodarkę. No i przypuszczam, że jego ideałem gospodarczym, czy w ogóle jego ideałem jest sanacja. Ale sanacja od tej strony to był ruch taki etatystyczny. Sanacja była ruchem etatystycznym. Co robiła sanacja? Przecież renacjonalizowała gospodarkę. To był ruch etatystyczny, żeby nie powiedzieć socjalistyczny. Jest opinia taka, że gdyby nie wojna i potem bolszewicy, prawda, to i tak w drugiej połowie lat 40. już nie byłoby warstwy ziemiańskiej. Dlatego, że wszystkie, czy prawie wszystkie majątki ziemiańskie byłyby przejęte przez państwo za długi. Po prostu i zwyczajnie. Także sanacja była takim ruchem etatystycznym i myślę, że no, program pana wicepremiera Morawieckiego, przecież to jest program renacjonalizacji gospodarki. Przecież tak jest. No, wypisz analiz sanacyjny gdzieś z połowy lat 30.
Także to widać. No i oczywiście do tego trzeba wziąć. No i te niestety, na co teraz się ukazały takie felietony, zbiór felietonów Stefana Kisielewskiego z lat 88, 89-90. Bardzo ciekawe, bo to okres transformacji ustrojowej. On tu tam przez telefon mówił, nadawał do radia polonijnego w Chicago. I on tam wspomina, o czym my jakoś zapominamy, że w spadku po komunizmie, bo to komunizm u nas trwał ponad 40 lat, to dwa pokolenia. W spadku po komunizmie Polska ma bardzo dużo obywateli biernych, którzy już się odzwyczaili od samodzielności ekonomicznej. I oni oczekują, że się państwo nimi zajmie. I to niestety się reprodukuje w kolejnych pokoleniach. Ja kiedyś taka pani na jednym ze spotkań, to zresztą na inny temat było, mówi tak: ale nas pan zdołował, panie Michalkiewicz, niech pan coś powie takiego optymistycznego wreszcie. No i ja, a to było w letni taki dzień pogodny, bardzo ładna pogoda była, zaproponowałem jej, żeby wyjrzała przez okno, co widzi. I ona zaczęła mi opisywać, ja mówię, nie o to mi chodzi. Ładnie jest na świecie. Ona mówi, no ładnie, tak. Ja mówię, widzi pani, w dzień jest jasno, w nocy jest ciemno, w lecie jest ciepło, w zimie jest zimno. Pory roku następują po sobie z zadziwiającą regularnością. A dlaczego tak jest? A dlatego, że to wszystko nie zależy od rządu. I dopóki się nie nauczymy myśleć w ten sposób, to naprawdę to musimy się nauczyć myśleć w ten sposób, że to musimy oprzeć swoją egzystencję na solidnych podstawach, żeby nasza egzystencja nie zależała od rządu, a przynajmniej zależała w takim stopniu, jak zależy dzisiaj, czy zależała za komuny. Bo rząd to rząd nas urządzi, to my nie liczmy na to. Jak umiemy liczyć, to liczmy na siebie.